Każdą ocenę można poprawić, a przynajmniej tak myślą optymiści. Pesymiści widzą świat inaczej. Test to prawdziwe wyzwanie. Zwłaszcza gdy nie otworzyłeś podręcznika przez cały semestr. Jak Tymek. Ale on się nie przejmuje. Zgapi wszystkie odpowiedzi od Zuzi. Jej chyba to nie przeszkadza. Byle nie dać się przyłapać nauczycielce. Pora na wyniki testu. Co za nieoczekiwana ocena! To niesprawiedliwe! Zuzia wygląda na niezadowoloną. Oczywiście, ona dostała swoją pierwszą czwórkę w tym roku. Oj, wow! Oto co się dzieje, gdy dasz od siebie zgapiać. Prawdziwy influencer zawsze postuje. Nawet gdy chodzi o wyniki testu. Całe życie Kamili znajduje się online. Nie ma sekretów przed swoimi widzami. Relacja z oddawania testu to świetna okazja do narobienia szumu. Dwuja? No ludzie! Nie mogę dać tego na wizję. Jak to dobrze, że Elka dostała piątkę. Dobry wynik pomoże Kamili zdobyć dodatkową setkę lajków. Ale Elka jest wściekła. Czy właśnie przypisujesz sobie zasługi za czyjąś ocenę? Pora pokazać prawdziwe oblicze tej oszustki. Wygląda na to, że po tej wpadce Kamila zamknie swoje konto. Fani są pamiętliwi, jeśli chodzi o oszustwa. Tomek jest całkiem pewny siebie. Jest przyzwyczajony do dostawania piątek. Ale dzisiaj coś poszło nie tak. Tomek zdecydowanie nie jest zadowolony ze swojej oceny. Jak to się stało, pani Weroniko? Nie można odmawiać ulubionemu studentowi. Zawsze ściera tablicę i zbiera testy po zajęciach. To pomoże ci nosić książki. Oczywiście Tomek. Dobrze, że jedynkę łatwo można przerobić w piątkę plus. Ulubieniec nauczycielki nie musi poprawiać sprawdzianów. Co? Kolejna trója? Czemu? Pora na użycie broni ostatecznej. Mamy studenta. O, ona zrobi scenę. Wszystkim się oberwie. Biedak, jemu za to, że się nie nauczył.
I nauczycielce za to, że nie umiała go nauczyć. Ale dramat! Czy tu rozegra się pojedynek? O tak! Bezpieczniej będzie za globusem. Na przerwach ciężko znaleźć towarzystwo dla piątkowego studenta. Kujony nie są specjalnie popularni. Wszyscy się z nich śmieją. Ale to nic. Bo kiedy przychodzi wynik testu, on dostaje swoją zemstę. Oczywiście piątka. Ale kogo to obchodzi? Nic nowego. Chciałby jednak, by reakcje kolegów były takie. Wow, jesteś taki mądry. Dziewczyny wzdychałyby na jego punkcie. Wszyscy chcą iść na randkę z tak dobrym uczniem. Mózgi zamiast bicepsów. Ale kuksaniec od kolegi szybko sprowadza Edwarda na ziemię. Rzeczywistość jest brutalna. Niektórzy mają gdzieś, czy dostaną jedynkę. Jedna w te czy we w te, kogo to obchodzi? Ale wrażliwi gorzej znoszą porażki. Elka nie daje za wygraną. Albo piątka, albo nic. Sytuacja robi się napięta. Pani Weronika chyba jest gotowa poprawić jej ocenę. Ale Elka i tak chce wyjść z pompą. Dobrze, że sala jest na parterze. Znowu dwuja. O tak, moi rodzice będą wściekli. Obiecałam poprawić stopnie. Ale on chyba wpadł na przebiegły plan. Marcin pokazuje nauczycielce zawstydzający filmik. Czy wiesz, co na nim jest? Pani Weronika dziwnie uśmiecha się do nauczyciela W F u. Czy macie romans? To news stulecia. Ale to nie wystarczy, by podejść nauczycielkę. To żadna plotka. Pani Weronika wzrusza ramionami, ale on może pokazać ten filmik całej grupie. Wygląda na to, że Weronika nie jest taka, na jaką wygląda. Co za pewne siebie spojrzenie. Taki facet nie przejmie się jedynką. Ale Tymek jest bardzo wrażliwy. Płacze z byle powodu. Słaba ocena z ważnego testu to powód do uronienia łez. Ten wzrok szczeniaczka stopi najtwardszy lód w sercu. Nawet surowej pani Weroniki. Bolesna dwójka zmienia się w piękną czwórkę. A, rozumiem, to tylko trik. Tymek ma niezłe zdolności aktorskie. Nie każdy potrafi płakać na zawołanie.
Edward ma swój własny system oceniania. Zwykłe piątki nie są jego godne. On potrzebuje piątki plus. I nie podda się tak łatwo. Jest gotowy zrobić wszystko dla wyższej oceny. A przynajmniej udowodnić kilka teorii. To robi wrażenie. Jak on mieści całą tę wiedzę w swojej głowie? Nawet pani Weronika jest pod wrażeniem. Dobrze, da mu tego plusa. To się zawsze tak kończy. Dla niektórych matematyka to język obcy. Łatwiej im przekupić nauczyciela niż zapamiętać wzory. Michał jest jedną z tych osób. Też mi coś, jedynka. Ile kosztuje piątka? Może zawrzemy umowę? Pewnie, daj mi chwilkę. Pani Weronika ma inną definicję łapówki. Nie pieniądze, a wiedza. Nie tego oczekiwał Michał. Nigdy nie czytał tyle przez całe swoje życie. Gdy nauczycielką jest twoja mama, będziesz zawsze miał piątki na koniec semestru. Nie musisz zawracać sobie głowy podręcznikami. Zawsze dostaniesz odpowiedzi na test. Młoda fotograf wie, co robić. Oczywiście robiła tak od pierwszej klasy.
Hmm.
Dostała piątkę z matmy. Mama jest dumna ze swojej córki. Wyrosła na taką zdolnisię. Ale jest mądra. Nawet leniuchy czasami pokazują wiedzę. Ich poczucie humoru może i nie jest wysokich lotów. Ale próbują, to fakt. Są gotowi kłócić się, gdy dostaną jedynkę. Nie powstrzymacie tego cyrku na kółkach. Biedna pani Weronika nie zdążyła uciec na czas. Pora wezwać pomoc pana dyrektora. I najlepiej jeszcze ochroniarza. Są też nauczyciele, którzy nie pozwalają uczniom ściągać. Ale napięta atmosfera.
Nawet nie dała mi skończyć. No trudno, dostanę pałę. Ale wszyscy byli zaskoczeni, gdy ogłoszono wyniki. Wow! Pora na dzikie pląsy zwycięstwa. To tradycja. W końcu to moja pierwsza piątka w semestrze. Jak ty reagujesz na oceny? Smucisz się? Czy według ciebie nie są ważne? Napisz w komentarzu. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić innych śmiesznych filmików o szkole od Troom Troom Select.